Dzień dobry, witam was w drugim odcinku z tej serii, gdzie gramy w Terrarię z twardym ciastkiem i próbujemy przejść grę. W dzisiejszym odcinku spróbujemy pokonać Skeletrona i Brain of Cthulhu. To zapraszam. W nagrywaniu coś się zepsuło i niestety nie będzie słychać twardego ciastka, ale na jego kanale będzie można obejrzeć cały filmik z normalnymi dwoma głosami, moim i jego. Dobra, możesz tepnąć. Tak, już dołączyłem. Tylko trzeba najpierw zrobić platformę oczywiście. No. To zmień na platformę wszystko. Okej. No nie, chyba nie zdążymy. Teraz. No. No nie, nie zdążymy niestety. No. <laughs> Nie wiem, nie widzę, bo jestem. <laughs> Dobra, to idź. Czy ja mam go rozpić? Dobra. No. To chyba Kers tam trzeba. No. Wo, wo, wo. Weź, bo ty jeszcze zginiesz.
To ty się odsuń, żeby on się na mnie zagrował. Ej, mu ręka pada. O, dobra. Ej, bo chyba teraz to będzie szedł milion lat. Dobra, zabiję go. Nie, to jest jedno HP. Tylko możesz zabić mu wcześniej ręce. No dobra. Jedno ręko. Jedna ręka dead, druga dead. Sama głowa. Koleżko ci została. Zdespawnuje się na dzień. <laughs> Te. No chodź, no nie uciekaj do góry. Okej. Bo on do góry ucieka. No jeszcze 1000 HP. No to. A no? Chyba tak, chyba tak. Zabić go, czy poczekać na siebie? Dobra, już go dobiję. Dobra. Platformami. To bezpieczniej platformami.
Ej, bo tu chyba dużo mobów jest. Tak. Hm. Ich trochę dużo ich tu się narespiło. No tak, bo ty jutro nie idziesz do szkoły. No. No ja linkowałem się do ciebie. Czekaj. Nie wiem, czy jak ja to teraz. Nie, już myślałem, że zginę. A no można. No. Co? Gdzie tu był kolec? Przy powrocie do dungeona ponownym znalazłem Muramasę, więc jestem o krok bliżej do Night's Edge'a. O to w sumie byśmy mieli jeszcze wcześniej. <laughs> Byś ty miał jeszcze wcześniej. Co? Ej, nikt. W sumie to jedyna klasa, która. A, myślę, że się na to. Na... Czy zrobię to? Czy na pułapkę wejdę, myśleli. Prawie wszedłem. Bo mnie w sumie wepchnął na nią prawie. Czy mi się wydaje?
To nie jest ośmiornica. O. O. Czy bomba wybucha to? Nie. A te bloki są chyba w ogóle po prostu nie do zniszczenia. A. Mhm. To dobrze, to nie wejdź w kolce, tak jak ja ci pokazywałem, żeby nie wchodź. To? Nie, to, ale to są takie małe leżące. A no to nie są life crystale. No. To nie są, to jest, że jak wejdziesz w nie, to ci da heala. Mhm. Czemu ja nie mogę atakować? Aha, ta kość to robi. No, no way. No, to nic nie ma. Brawo, miło. Brat się poszczeli. Bo tu ich dużo jest. Rzucę im bomby, to oni powinni zginąć od tego. Dobrze myślałem. Masowe mordy bombami. Muszę te kolce zrobić. No niestety, to jest niefajne, że nie można zrobić automatycznej farmy na zasadzie kolców, bo nie dostają obrażeń przeciwnicy od kolców. Jak coś, to mam już 110 kości.
Ale sobie. Okej. A sobie chętnie pozbieram hajs. Podejść tam do góry, żebyś nie zginął? Czy sobie poradzisz? Co mnie biło? A, to jest pressure plate. No. Ty. Albo możesz wykopać. To były dwa pressure plate'y. Dobra, idę tam wyżej. <laughs> Dobra, otworzę tą skrzynkę, bo mam kluczyk. Tak. Zdążono, zdążono. Jak na... Czekaj, zaraz do ciebie tam. A tam powinno być zejście. Tam jak zejdziesz na tę platformę, co ja zbudowałem, to powinno ci nie zadać damage'u. Nie, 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 nie. Dobra, prawie zginąłem. O, mam 143 te. Otworzyłem już ją. To tam jest do maga. Dobra, zacznijmy tu w sumie już też platformę robić, bo na Brain of Cthulhu się przyda.
Dobrze odkryte. No dobra, to poczekaj. Tylko tak poczekaj, bo ona odleci. Masz jakieś bloki? Nie, bo przez platformy przelatuje. Okej, no to tak obuduj trochę tą bombę. Żeby wiesz. No i ty zrób taką jedną ściankę. No, tu jedną ściankę i wrzuć bombę, żeby była bez... No, no, no i bombę rzuć. Nie wyleci chyba, nie? Dobra. Okej. A no, zaraz to wrzuć. O, no to. No, chyba nie miałeś we mnie rzucać bomby. Za mały odstęp. Bo patrz, tu jest jeszcze jeden blok. To gówno leci. Czekaj, bo ty już nie masz bomb. Okej, uwaga. Okej. Okay. Panic necklace, dobra. Możesz założyć sobie. To weź ten, odejdź. I idź już na platformę. Uciekaj! O, no się oczka pojawiają. O Jezus Maria, on się, no znika i się pojawia. Zapomniałem. Dobra. Nie jest taki trudny. Tylko ty, jak on się znika, to no. Nadal jest. Ciągle. Czemu tego nie strzelasz?
Cześć. O, teraz możemy go bić dopiero. Ale ty masz knockbacka na nim. Ty. Ej, bo mini shark jest. Czekaj, bo te. Ej, bo mini shark jest zbyt OP na to. Ej, bo ja to inaczej zapamiętałem. <laughs> Dobra, no to ten. To mamy, co potrzeba z tego bossa. Tissue samples i ora. Znaczy, żeby, no, Crimtane ore. To się wracamy. No i dobrze. Teraz do Crimtane barów i z Crimtane barów patrz. Robisz to. Mhm, możesz zrobić. I mamy lepszy kill off. Już ci zrobiłem kill off. Możesz. No i sobie zrobię jeszcze Blood Butcherer, bo to jest mi potrzebne do miecza. Już ci rzuciłem, jak chcesz ten kilo. A, mówiłem, dobra. Jak w domu jesteś? Dobra, ale musisz schodzić, a nie. Aj, dołącz do Blue Teamu. O no. Hu. Dobra, i ileś to tak kopaliśmy? Nie, nie tak długo, dobra, myślę, że. Gdy się kopaliśmy, to zaczął się Slime Rain, co można zobaczyć, i postanowiliśmy się wrócić na górę, zrespić nim King Slime'a i go zabić. Slime Rain. I idźmy, chcesz bić King Slime'a? Nie, bo on się zrespi jak.
Ale się skończy zaraz to. Gdzie jest Kings? O! Nie respi się, nie respi się. No to bij go. No się tepa. No zobaczymy, jak sobie. Dobra, idę go bić, szybciej będzie. Jakby patrz na to. O, to jest NPC, <laughs> jak chcesz. Można go pogłaskać. No, no i super. Lekki hajs sobie zarobiliśmy. Dużo grzybów ogólnie, no. A, ona bije. Myślę, że ona nie bije. Uuu. Okej, O, Warhol, dobra. Nie, bo chyba kolejny mimik. Nie wiem. Nie wiem, jak ty to robisz. Niby chyba zginąłeś.
Nie, moje 9 golda. No i dupa, do lawy wpadło. Oko? Ale do... Czekaj, myślisz, że jak zrespię trzy oka, to będzie dobrze? To by był koniec. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału. Do widzenia.